A jesteśmy już w studiu na żywo, ze mną Michał Rogalski, inspirator, twórca akcji Pomagramy. Co to za akcja, Michale?
Witam. Akcję Pomagramy. Organizujemy turnieje w piłkę nożną. Póki co, może to się rozszerzy o jakieś inne dyscypliny. Organizujemy właśnie turnieje i zbieramy pieniążki na rehabilitację różnych osób.
No brzmi to bardzo poważnie, chociaż kiedy byliśmy w niedzielę na tym nagraniu u Was, kiedy widzieliśmy cały ten turniej, to tam bardzo rodzinna atmosfera, dużo przyjaźni z tego, co zauważyłem, między wszystkimi drużynami. Nie było żadnej spiny, że to taki turniej, gdzie trzeba wygrać za wszelką cenę, wygrywamy po trupach do celu, tylko jakoś tak normalnie podchodzicie do tego sportu, jednocześnie chcecie pomagać.
No tak, właśnie takie jest założenie tego turnieju, żeby się spotkać. <clears throat> To jest niedziela. Każdy może przyjść sobie się odstresować po pracy i przy okazji pomóc właśnie graniem w piłkę.
Widzieliśmy na materiale, pomagaliście małemu dziecku, które naprawdę ma duże problemy. Kolejne akcje to będzie pomoc tej samej osobie, czy szykujecie kolejnych?
<clears throat> Pierwszy turniej był dla Krzysztofa znajomego, Krzysztofa Wojtacha, a teraz był dla Filipka Witkowskiego i wracamy znowu z trzecim turniejem do Krzysztofa.
No, zastanawiam się, czy ludzie w ogóle w XXI wieku chcą pomagać. Ja ciebie o to też na materiale zapytałem. Pracujesz, masz dużo swoich zajęć, a jednak chce się tobie organizować takie rzeczy.
No sprawia to przyjemność, jak już chyba mówiłem, z tego co pamiętam, a jeśli nie mówiłem, no to mówię to pierwszy raz. No jest to miłe jednak, jeśli można komuś pomóc. Myślę, że wielu ludzi tak ma.
No właśnie, wielu ludzi tak ma, dużo ludzi coraz więcej się zgłasza na wasze turnieje.
Coraz więcej, powiem szczerze, że jeszcze nie mieliśmy daty terminu na trzeci turniej, a już otrzymaliśmy zgłoszenia, także jest pozytywny odbiór.
To bardzo dobrze. No pozytywny odbiór, miejmy nadzieję, że akcja będzie się cały czas rozwijać. Powiedz teraz dokładnie, gdzie odbywać się będzie kolejny turniej?
Również w Baranowie i to będzie ostatni turniej na hali 28 kwietnia. Kolejne będziemy chcieli robić gdzieś już w atmosferze takiej piknikowej, gdzieś może na jakichś Orlikach, może na Śródce. Będziemy jeszcze rozmawiać na ten temat.
Zobaczymy. No z pewnością Cię zaproszę również, żebyś opowiedział nam o tej akcji. A teraz chciałbym się też dowiedzieć, jak wygląda to logistycznie. W sensie, ile od zespołu, tak żeby poinformować naszych widzów, kto chciałby jeszcze zagrać w piłkę i pomóc jeszcze w dodatku osobom, które tego potrzebują, żeby mogły się zgłosić do Was.
Koszt udziału od zespołu to jest 200 zł.
W turnieju bierze udział 16 zespołów,
A w zespole ile osób?
maksymalnie 10.
10. No, czyli po dwie dyszki od każdego. Mało.
To nie jest dużo.
No dobrze, powiedz mi, czy zdradzisz nam, ile już zebraliście do tej pory?
Pierwszy turniej było to 3150 zł bodajże, może z jakimś tam groszem, a teraz prawie 3700.
No to cały czas do góry, tendencja zwyżkowa. No i od razu sukces. Powiedz mi, skąd się w ogóle zrodził pomysł na to?
Pomysł dość spontanicznie, przy herbacie ze znajomymi,
Przy herbacie, oczywiście, jak zawsze. Mhm.
z miodem oczywiście. No i tak sobie rozmawialiśmy i usłyszałem właśnie, że znajoma ma kolegę, który potrzebuje pieniążków na rehabilitację. No a sami nie mogli po prostu zebrać takiej sumy i że grałem kiedyś w piłkę, gram teraz rekreacyjnie powiedzmy. Troszkę powiedzmy się na tym znam od strony
No tak skromnie, widzę skromnie, bo może Państwo nie znają. Ja Michała znam już od kilkunastu, może nawet lat.
kilku.
Kilku lat się znamy i Michał zawsze w piłkę bardzo dobrze grał, zawsze, ach, do przodu rwałeś, że jeszcze w Lechu ciebie nie ma.
Nastu nie, nastu nie. No, w Lechu zaczynałem, to była krótka historia. Ja myślę, że nie ta bajka, nie ta bajka.
Proszę Państwa, bardzo skromny człowiek, ale jaki wielki, chce pomagać i z niego powinniśmy brać przykład. Powiedz mi, dla tych, którzy chcieliby pomagać, a nie wiedzą, jak to zrobić, czy dużo jest pracy przy organizacji takiego turnieju?
Dużo jest pracy w pozyskiwaniu sponsorów. Generalnie dużo pracy nie ma, bo terminarz mamy już po pierwszym turnieju. Tylko nazwy drużyn się zmieniają, chociaż wracają te, co grały wcześniej. I tyle, no. Nie jest dużo pracy. Tylko sponsorzy, no bo jest loteria podczas turnieju. No i na tę loterię właśnie, z tej loterii teraz było ponad 1400 zł.
To już też całkiem sporo.
Sponsorzy naprawdę byli hojni tym razem.
No to w takim razie sponsorzy, halo, mówimy do Was. Jeżeli mielibyście trochę hojnego serca, odezwijcie się do Michała, organizatora turnieju Pomagramy. Można Was znaleźć na Facebooku, z tego co widzę?
Jasne, jasne. facebook.com/pomagramy.
Tak, z pewnością każdy znajdzie, kto chciałby pomóc. Ja także dorzucam swoją cegiełkę. Na kolejnej akcji także się widzimy. Dziękuję Tobie za przyjście. Państwo teraz skalibrują do tego złotego człowieka, bardzo skromnego, który lubi tak pomagać. I przed nami teraz teledysk Ferengi.